Witajcie, witajcie moi drodzy, mili, kochani słuchacze. Kochani, jak zauważyliście po tytule, yy, że jest to czytanie dotyczące jedenastego listopada, jedenaście jedenaście. jedenaście jedenaście jest to bardzo ważna, yy, ważna, yy, ważny ciąg liczb w numerologii. Bardzo ważny. Yy, Dlaczego tutaj właśnie widzicie karty anielskie? Właśnie je rozpakowywuję, moje cudowne karty. Słuchajcie, kiedyś ich szukałam chyba pół roku. Nie mogłam ich znaleźć, były tylko w wersji angielskiej. Natomiast doszukałam się. Swojego czasu Wam z tych kart nawet robiłam takie króciutkie jakieś przekazy. Teraz do nich wróciłam. Dlaczego anielski? Anielski tarot oczywiście to jest, tak? Anielski tarot. I tutaj zrobimy oczywiście króciusieńko, bo będziemy... Przekażę te informacje, które są na tych kartach zapisane już bez takiego bardzo głębokiego mojego przemyślenia, tak bym to powiedziała. I dlaczego to jest ważne w numerologii? Wiecie, że ja tą numerologię też kocham. I ta słynna jedenastka, jedenastka, czyli jeden, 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 cztery jedynki, to dzień, który należy przeżyć świadomie. Ten jedenasty listopad należy przeżyć świadomie, tak? I jest to liczba anielska, tak jak i dwa, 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 tak? Tak jak i cztery trójki, są to liczby anielskie. To jest czas, kochani, na życzenia. To jest taki naprawdę wspaniały moment na nadawanie znaczenia swoim intencjom, na yy, takie, yy, słuchajcie, yy, manifestacje. Ten kod właśnie, cztery jedynki, ten kod, bo to dosłownie trzeba nazwać kodem z góry, yy, który gdzieś tutaj przez tych właśnie naszych yy, opiekunów yy, jest w ten sposób zaznaczony nam na ziemi, zwiększa naszą zdolność do tworzenia i realizowania własnych celów, do manifestowania ich, tak? Właśnie ta jedenastka to są wysokie wibracje, te jedenastki to są wysokie wibracje. Zresztą jedenastki mistrzowskie, ja jestem jedenastką mistrzowską, jeśli chodzi o y, wibrację y, urodzeniową, tą tak zwaną drogę, drogę życia. To są mistrzowskie liczby. To jest przebudzenie, moi kochani. To jest połączenie się ze wszechświatem. To jest właśnie manifestowanie, o którym Wam powiedziałam, tak? I to jest też takie nakłaniające nas tego dnia. Mam nadzieję, że znajdziecie na to czas, bo akurat to jest sobota, więc mam nadzieję, że wiele z Was osób znajdzie taki moment, żeby właśnie tak skupić się trochę na tych swoich myślach, bo to jest czas, kiedy powinniśmy sobie przypomnieć, że nasze myśli mają właśnie moc, o czym ja bardzo często mówię, tak? O czym właśnie jestem w trakcie pisania e-booków.
Jeśli jesteś zablokowana, droga osobo tutaj, w sprawach na przykład sercowych, uczuciowych, tak, to poproś o uwolnienie od tych przeszkód, poproś o właśnie odblokowanie, o poprawę, zmanifestuj to, wyobraź sobie, jakbyś chciał, chciała, żeby to wyglądało. To jest naprawdę bardzo wyjątkowy dzień, naprawdę bardzo wiele może przynieść, tym bardziej, że właśnie jak gdyby ten korytarz, nazwijmy to, będzie otwarty dla tych naszych manifestacji wyjątkowo właśnie w ten dzień, tak? Wyjątkowo ten przekaz może naprawdę trafić, jeżeli on jest z waszego serca płynie, z waszego poczucia, przeczucia takiego, tak? Pełen miłości, pełen waszego zaangażowania emocjonalnego, to naprawdę to może się zadziać, naprawdę możecie zmanifestować i pewnie się natkniecie na dziesiątki takich filmików, czy tutaj, czy gdzieś tam na tych innych social mediach. Natomiast jedno jest na pewno pewne, tutaj nie czary, tylko wasze myśli, wasze przeczucie, wasze poczucie przede wszystkim w danej sytuacji, w jakiej jesteście, co byście chcieli zmienić, gdzie byście chcieli być. To to ma trafić tym korytarzem tam do góry, to to ma trafić do tych właśnie opiekunów, aniołów, które dzisiaj wam, nazwijmy to tak metaforycznie, właśnie otwierają drzwi, otwierają wrota, żebyście mogli szybciej jak gdyby te swoje mm, manifestacje y, przekazać, żeby się szybciej one mogły realizować i manifestować. Ale oczywiście nic bez waszego zaangażowania się nie stanie. To oczywiście nie jest tak, że nagle się coś stanie, bo moglibyście dzisiaj robić dużo takich różnych rzeczy, na przykład jedenaście jedenaście napisać o jedenastej jedenaście, tak? jedenaście różnych manifestacji, bądź pisać przez jedenaście równo minut, patrząc się na zegarek, tak? Włączając sobie stop. Wszystko, co ma związek z jedenastkami. Takie rzeczy możecie robić, ale wiecie, to może wam jakoś tam was popchnąć, wspomóc oczywiście. Natomiast nie będzie nic ważniejszego. Czy to będzie taka, taka forma manifestowania, pisania zgodnie z, właśnie z godziną, czy z jedenaście punktów, czy o godzinie jedenastej, jedenaście, czy, czy jedenaście, jedenaście jakichś tam ym, minut będziecie to pisać. To wszystko jest dodatkiem tylko. Najważniejsze jest po prostu, żeby tego dnia naprawdę szczerze, z serca, z waszego splotu słonecznego, i tu powinniście się wtedy trzymać, yy, zmanifestować, czego tak naprawdę chcecie, co, co ma być w tej przyszłości, jak tą przyszłość widzicie w danym aspekcie uczuciowym, zawodowym, gdzie są te blokady, co was blokuje, jak byście chcieli funkcjonować, widząc siebie bez tych blokad właśnie w przyszłości. To jest właśnie tak naprawdę najważniejsze w moim odczuciu, w tym, co tutaj, z czym pracuję, z czym się stykam, co czytam. Dla mnie to jest według mnie oczywiście najprostsze niż pięćdziesiąt tysięcy różnych takich kombinacji, bo się można w tym pogubić i, i tak naprawdę skupiacie się wtedy na jakimś schemacie stworzonym, bo, bo tak jest, ktoś powiedział tak, ktoś powiedział tak, ktoś powiedział i w końcu już nie wiecie, jak wy macie to zmanifestować. Po prostu od serca. Usiąść i to zrobić od serca.
A teraz, kochani, króciusieńko chcę Wam zrobić przekaz właśnie na jedenastego listopada, na jedenastego jedenastego dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Króciutko chcę Wam wyciągnąć po jednej karcie, moi drodzy. Króciusieńko, króciusieńko. Więc zaczynajmy, dobrze? Poproszę o przekaz na jedenastego listopada, na jedenastego listopada, jedenasty jedenasty dla barana. I tu już polecimy po kolei. Dla barana. Poproszę o przekaz dla barana na jedenastego listopada. No i kochani, się tutaj te karty są duże. Baran. Dla Ciebie jest taka informacja, drogi baranku. Bez moich takich już tutaj dodatków, tak jak powiedziałam Wam następnie. Królowa wody. O wrażliwym sercu, pełna empatii, cierpliwa, kochająca, pełen empatii, kochający, cierpliwy, tak? Bo to i w damskiej, i w męskiej wersji. Związek osiąga nowy poziom. Zaufaj swojej intuicji. Zatroszcz się o siebie i o innych. Taka jest informacja dla Ciebie, drogi baranie, jeśli chodzi o manifestowanie. Może to jest akurat właśnie ten aspekt. Byk. Poproszę o przekaz dla byka na jedenastego jedenastego dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Poproszę o przekaz dla byka. Byk. Marzyciel. Archanioł Metaron. Wzrost wiary. Podążanie za marzeniami. Niespodziewane możliwości. To jest karta głupca tak naprawdę, tak? Więc zobaczcie, znowu mamy ten aspekt takiego manifestowania, tak? Podążanie za marzeniami. Nazwij te marzenia, stwórz te marzenia, tak? Super. Bliźnięta. Poprosimy o przekaz dla bliźniąt, czyli też dla mnie, moi drodzy, na jedenastego jedenastego. Słuchajcie, jak już tak wypadła, no zostawmy. Niemożność lub niechęć do podjęcia decyzji, impas, udawanie, że nie ma problemu. No właśnie, czyli drogie bliźniaki, trzeba przestać udawać, że nie ma problemu, tylko się z nim po prostu zmierzyć i zmanifestować go, tak? Okej. Bliźnięta raczek. Poprosimy o raczka na jedenastego jedenastego dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Raczek. Co dla raczka? Co dla raczka? Ósemka powietrza. Iluzja bycia uwięzionym. Brak pewności siebie. Obawa przed podjęciem działań. No co, co drogi raczku, masz manifestować? Co masz tego jedenastego prosić? O odblokowanie właśnie tego, tak? Od, y, uwolnienie się od iluzji bycia uwięzionym, bo uwięziony nie jesteś, tak? Super, jak na razie.
Yy, rak, lew. Poproszę o przekaz dla lwa na jedenastego jedenastego dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Dla lwa. No i wasz, wasz żywioł. Motywujący, idealistyczny, ambitny, charyzmatyczny, bo oczywiście mamy tu króla. Skupienie, skupienie, skupienie. Posiłkuj się własną wyobraźnią i bądź liderem. Rada od kogoś kreatywnego. Kochani, więc tutaj jak widzicie, macie posiłkować się swoją własną wyobraźnią, macie korzystać z tej swojej wyobraźni w tym manifestowaniu, tak? I być pewnym siebie, że to się zadzieje. Panna. Poprosimy o przekaz dla Panny na jedenastego jedenastego dwa tysiące dwudziesty trzeci. Czwórka ognia. Zadowolenie, spokój i obfitość. Szczęśliwe życie rodzinne. Projekt zakończony sukcesem. Więc kochani, wy może już jesteście w tym procesie właśnie sukcesu, a jeśli nie, to tym bardziej macie w to uwierzyć, tym bardziej macie się czuć zadowoleni, spokojni, obfici, szczęśliwi i spełnieni. Okej. Waga. Waga na jedenastego jedenastego. Tutaj wyleciały dwie, to nie bierzemy. jedenastego jedenastego dwa tysiące dwudziesty trzeci. Waga. Waga. Mag. Archanioł Raziel. Jesteś gotów, masz wszystko, czego potrzeba. Lub też pojawiła się możliwość zmanifestowania tego. Życie jest pełne magii. No to słuchajcie, czy ja coś mam powiedzieć tutaj? Czy ja mam coś dodać? No po prostu to manifestujcie. Po prostu. Macie tą moc, a wy macie jeszcze ją tutaj dodatkowo podkreśloną. To tylko teraz zależy od was, kochani. Super. Skorpion. Skorpion. Na jedenastego jedenastego dwa tysiące dwudziesty trzeci. Skorpion. Nie czułam, żeby tej karty wziąć, która spadła, więc wybaczcie. Paź wody. Intuicyjny, wrażliwy, artystyczny, przyjacielski. Nowa osoba wkracza w twoje życie. Związek wchodzi w nową fazę. Zwiększenie zdolności parapsychicznych. Więc kochani, przed wami jest wiele nowych rzeczy. Po prostu wiele. Być może to są związki, być może są to jakieś relacje zawodowe, być może to jest odnowienie waszych uczuć w związku, ale zwiększenie zdolności parapsychicznych znowu nam podkreśla, że to jest czas, kiedy możecie to zmanifestować, jeśli to jest właśnie dla was ważne. Super. Naprawdę, no, macie same przekazy, które potwierdzają tylko to, że możecie właśnie w tą stronę iść, którą chcecie, tak? To zmanifestować, co chcecie. Strzelec.
Strzelec. Na jedenastego jedenastego dwa tysiące dwudziestego trzeciego. jedenastego jedenastego dwa tysiące dwudziestego trzeciego. No już było. Motywujący, idealistyczny, ambitny, charyzmatyczny. Skupienie, skupienie, skupienie. Posiłkuj się własną wyobraźnią i bądź liderem. Rada od kogoś kreatywnego. Więc kochani, sami tak naprawdę jesteście w stanie wykreować swoją własną rzeczywistość. Macie się posiłkować swoją własną wyobraźnię, czyli zacząć tworzyć w tej głowie naprawdę takie życie, jakie byście chcieli mieć. Takie sytuacje i takich ludzi, jakich chcielibyście w życiu mieć. To tylko to podkreśla. Kochani, a jeszcze dla Was teraz mamy koziorożca. Koziorożca na jedenastego jedenastego dwa tysiące dwudziestego trzeciego. jedenastego jedenastego dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Słuchajcie, czas, czasami nie czuję, żeby ym, tą kartę brać, która mi wypadnie. Koło fortuny, no super, karta, karta zmian niesamowitych i zresztą karta karmiczna. Archanioł Michał, czas pozytywnych zmian. Sytuacja nagle pójdzie naprzód, fortuna ci sprzyja. No zobaczcie, czy ten tarot po prostu odbiera tę manifestację i podkreśla te wasze manifestacje, chce was jeszcze bardziej zbudować i popchnąć do tego, żebyście właśnie skupili się na tych swoich myślach, naprawdę uwierzyli, że one, one mają moc i możecie naprawdę, że to wy macie przede wszystkim tą moc sprawczą. To jest niesamowite. Wodnik. Wodnik. jedenastego jedenastego dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Dla wodnika. Szóstka powietrza, kochani. Sprawy idą ku lepszemu. Koniec trudnej sytuacji. Podróż. Wyrusz w tą podróż. I teraz tu nie mówimy o tych takich zazwyczaj aspektach, że się można wyprowadzić, wyjechać gdzieś. Nie, to mówimy teraz o waszej podróży. O waszej podróży ku zmianie. Zobaczcie. Koniec trudnych sytuacji, więc skup się na tym i uwierz w to. Uwierz, w jaką masz moc w sobie i jak bardzo możesz zmienić swoją rzeczywistość. Rybki na jedenastego jedenastego. Rybki. Rybki, jedenastego jedenastego. Czwórka wody. Przegapienie szansy, niezadowolenie lub znudzenie. Otwórz się na możliwości. No właśnie, droga rybko, jeżeli tak naprawdę przegapisz ten moment, nie wykorzystasz tej szansy jedenastego listopada, no to po prostu stracisz tą szansę, ale masz możliwość e, otworzyć się na nowe możliwości, więc e, Albo się skazujesz na niezadowolenie i rozczarowanie, albo idziesz do przodu i wierzysz, że to wszystko jeszcze można naprawić, zmienić i pójść w dobrą stronę i zmanifestować przede wszystkim. Kochani, króciusieńko było, ja wiem, ale konkretnie chciałam właśnie ten tarot anielski, chciałam Wam tylko to przeczytać, nie komentować, więc słuchajcie, zobaczcie, co karty pokazały. Tak naprawdę króciusieńko, co one pokazały. Nie będę tu robiła czasóweczki, bo bym się zaklikała w tych mikrosekundach, więc wybaczcie mi, po prostu sobie przewincie. Natomiast co chcę Wam powiedzieć? Życzę Wam wspaniałego manifestowania, uwierzenia w siebie i naprawdę, żeby ten dzień był taki wyjątkowy, że Wy poczujecie, że po tym dniu zaczyna się jakiś nowy rozdział w Waszym życiu, że zaczyna się to wszystko dziać, że zaczyna wszystko się składać na to, żeby osiągnąć to, czego chcecie. Tego Wam oczywiście życzę z całego serducha. Dziękuję Wam za komentarze, za łapki, za subskrypcję, za oglądalność przede wszystkim. Serducho, moi mili. A to był spontaniczny filmik. Po prostu taką miałam potrzebę. Pozdrawiam cieplutko. Pa, pa.